Witam Was. Chciałem Wam przedstawić tablet CityTab Supreme firmy Colorovo z ekranem I P S i systemem Windows osiem jeden. Jak można zauważyć, odwzorowanie kolorów jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Sam system Windows osiem przy dyspozycji jeden gigabajt RAM chodzi naprawdę bardzo płynnie. Nie ma się do, nie ma się do niczego czepić. Nie spotkało mnie żadne zawieszenie się systemu ani spowolnienie. Na dzień dobry dostajemy do dyspozycji tylko szesnaście gigabajtów pamięci wewnętrznej. Także to jest naprawdę bardzo mało, bo powinno być przynajmniej ze dwadzieścia gigabajtów. Samo to szesnaście starcza tylko na system. Tuż po włączeniu samego tabletu już mamy zajęte pięć gigabajtów RAM. Jedynym takim sposobem, zwolnieniem, no to właśnie jest zrobienie indeksowania plików, wtedy zwolnimy dodatkowe pięćset megabajtów oraz przerzucenie partycji recovery na pendrive'a jest najlepsze. I wtedy właśnie zyskamy dodatkowe pięć giga, bo tuż po zaktualizowaniu systemu dostajemy tylko, dostaje nam do dyspozycji tylko półtora gigabajt pamięci wewnętrznej. I tak, obsługa systemu naprawdę nie jest trudna. Jeżeli chodzi, tak jak słyszałem właśnie, że Windows osiem jeden jest naprawdę trudnym systemem, to jest nieprawda. Jeżeli ktoś przechodzi z X P K na ósemkę, to owszem, ale jeżeli chodzi z siódemki na ósemkę, jakiejś tam różnicy wielkiej w obsłudze nie zauważyłem, poza tym, że dochodzą nam tutaj te wszystkie kafelki, czyli tak zwane skróty i to, że po prostu mamy tutaj do dyspozycji różnego rodzaju skróty, że już nie musimy tego wyszukiwać gdzieś w pasku zadań czy coś. Także no naprawdę duży plus, jeżeli o to chodzi. Zajmiemy się teraz może przeglądarką Internet Explorer. Mamy tutaj, widzimy Bing. Jaka różnica, czy jest jakaś różnica między Google a Bingiem? Powiem szczerze, mówię, powiem Wam szczerze, że jest, nie ma żadnej. Używałem tom i tom i także Bing wcale nie wypada tak źle, jak to mówią. Widzimy, mamy klawiaturę na cały ekran. Wpiszemy pierwsze co wpiszemy sobie może W P kropka P L. Widzimy, chodzi naprawdę bardzo szybko. System się wcale nie zamula, nie zawiesza. Wszystko jest tutaj uzależnione od tego, jakim dysponujemy internetem. Jeżeli chodzi o sieć Wi-Fi, nie gubi z zasięgu, nie zrywa, bynajmniej nie przyuważyłem czegoś takiego w moim. Długość, żywotność baterii. A samą obsługę Wi-Fi wytrzymuje te siedem godzin, w zależności co robimy. Jeżeli tylko przeglądamy internet, no to tak siedem do ośmiu godzin nam tutaj bateryjka spokojnie wytrzyma. Jak widzimy, system chodzi bardzo płynnie, nie zamula się nic, nic się z nim nie dzieje. Widzimy, wiadomo, niektórzy uruchamiają Photoshopa na takim systemie. No proszę Was, gdzie tu Photoshop? Photoshopa nawet się nie uruchamia na y, laptopach y, naprawdę o w miarę dobrych podzespołach, a gdzie tu uruchamiać Photoshopa na takim tableciku? Y, proszę trochę o rozsądek. Także i przejdziemy może teraz od razu y, do y, filmów y, o wysokiej rozdzielczości. Ten tablecik naprawdę bardzo dobrze se radzi z wysoką rozdzielczością. Nie ma z tym problemu. Jak widzimy, zademonstrujemy. Mm, Także wpisujemy od razu sobie Full H D mm, cztery K, Enter. I zaczniemy może od transformerów. Mamy, mm, standardowo startują z rozdzielczości dwieście czterdzieści p. My od razu go przerzucimy na, na wyższą rozdzielczość. Zademonstrujemy od razu dziesięć osiemdziesiąt p. Nie będziemy tam się rozczulać nad tym wszystkim.
All the way.
Tak jak widzimy,
I can break it down, strip it for parts. This stuff is like quality.
dziesięć osiemdziesiąt p.
Something in here needs to make this family some money.
Film radzi sobie bardzo dobrze. Filmów nie zacina, nie przerywa. Głos naprawdę jest w tym tablecie jest naprawdę bardzo dobry. Obraz tak samo, system się nie zawiesza, nie zamula. A zademonstrujemy dzisiaj większą rozdzielczość niż tysiąc osiemdziesiąt p, czyli tysiąc czterysta czterdzieści p. No i tu niestety oczywiście będzie sobie radził, ale już będzie system, czy będzie sam filmik wolniej się wgrywał. No ponieważ karta graficzna sobie nie radzi z tak wysokim formatem. I muszę powiedzieć jeszcze jedno, że są też dostępne najnowsze sterowniki z dwa tysiące czternastego roku do tej karty graficznej. Także należy sobie zaktualizować samemu, zyskujemy lepszą rozdzielczość i lepszą, lepszy obraz przede wszystkim. I lepszą,
A new era has begun.
lepszy też dźwięk.
The age of the Transformers
Widzimy, tu już jest niestety rozdzielczość
is over.
tysiąc czterysta czterdzieści p. Radzić se radzi, ale no już strasznie, strasznie wolno.
We don't need you anymore.
Trochę przywiesza system. Hmm, także naprawdę jest bardzo dobrze, dźwięk jest bardzo dobry, yy, otwieranie kolorów jest bardzo dobre. Yy, jeden gigabajt RAM w zupełności wystarcza do obsługi samego internetu czy Facebooka. Yy, Nic tu się nie przywiesza, nic się nie zamula. Ekran I P S odwzorowuje bardzo dobre kolory. Rozdzielczość jest wystarczająca. Przeglądarka Bing wypada bardzo dobrze. Praktycznie tak samo jak desktopowy Firefox czy Mozilla z obsługą Google. Oczywiście możemy tu zmienić sobie na Google, ale powiem Wam szczerze, że nie przyuważyłem jako takiej wielkiej różnicy w działaniu systemu czy z obsługą filmików. Wszystko odtwarza się bardzo szybko, bardzo dobrze. Także polecam ten tablecik w cenie czterystu złotych. Naprawdę bosko. Tak więc widzimy. Tyle z mojej strony. Dziękuję.